No co tam?
To głos ci mam podłożyć?
Nie. To nagrywasz?
<laughs> No właśnie.
To później widzę na YouTubie.
A zobacz.
I będzie, skądś kojarzę tego pana.
Proszę Państwa, ja nic nie będę mówił. Sama sytuacja mówi sama za siebie. Tutaj Hiroshima mieliśmy rekonstrukcję na namiocie. Tam dogorywa już nasz namiocik, zdmuchnięty, schuchnięty i zmoczony po dzisiejszej nawałnicy. I ogólnie tutaj kamerzysta też nasz dziarski.
A powiesz, czego żałujesz i powiedz, co bracia Dobrzyńscy zmienili w twoim życiu.
Co bracia Dobrzyńscy zmienili w moim życiu? Bracia Dobrzyńscy zmienili w moim życiu to, że noszę kastet przy sobie, bo 2 lata temu na Tarnowie niejaki Grzegorz został podobno obskoczony przez 3 chłystków. Wrócił z takim kinolem czerwonym do obozu i spytany: Grzesiu, Jansza, kurwa, co ci się stało? On odpowiada: no obeszli mnie, 3 ich było. Wyciąga kastet z kieszeni, no nie mieli szans. I to mnie zmieniło po prostu. I zawsze chodzę z nożem, z kosą pod bokiem, bo kasteta się jeszcze nie znajdzie.
Jezus Maria, jest ręka.